Hej, cześć, nie mogę z tej strony, jakby dzisiaj ze mną jest. Nikogo nie ma. Słuchajcie, w pierwszym odcinku był bardzo krótki, bo przeszliśmy tylko sobie 25 dzień. Tak. Ze dwóch. Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku kupimy sobie dwa nowe itemy. Dobra. Więc w tym momencie kupujemy pierwszy item. O, już kupujemy. I heala. Ulepszę go sobie trochę. Jak działa ten pierwszy? Nawet nie gadaj. Mega fajny. Mega fajny item. Ja nie wiem, o co chodzi z tym healem. Jak on ich leczy? A, dobra, że jak mi się... I mega po prostu szybko leczy. To trzeba za każdym razem kupywać. Aha. Czyli zmarnowałem sobie. Aha. To smakuje, dobra. Aha. Co teraz robimy? Zaraz sobie jeszcze przejdziemy ten dzień w sumie też tyle. Dobra, słuchajcie, zaraz przyjdę, tylko idę coś zrobić. I już. Dobra, słuchajcie, już jestem. W następnym odcinku sobie wzmocnimy defensywę. A w następnym odcinku ofensywę. Mam bardzo małą ofensywę, muszę mieć silniejszych. Dużo silniejszych. Tak, tutaj sobie postawię rapika. Już się, słuchajcie, nie mogę doczekać 50 dnia, jak odblokuję nowy tryb survival. Prawda. Nie mogę się doczekać. A, autobus cofa, właśnie tak dziwię, co cofa. No jest.
Czekam na tego bossa i czekam. A! Jezu, nie dałem sobie razy dwa. No dobra. Dobra, lecimy z bossem. Tu, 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 tu. No i słuchajcie, boss skończony, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. A, dostałem jeszcze jakieś buty. Słuchajcie, tylko zobaczymy, jakie szósty. A co to robi? A, ale pewnie przyspiesza ich ten. Bardzo ładnie. Bardzo dobre, to znaczy się. No. No to słuchajcie, było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć, siemanko i cześć.